Witam serdecznie, moi drodzy. Zrobimy czytanie lustro uczuć. Sprawdzimy energię, jaka teraz jest pomiędzy Wami. Przypominam, tak jak zawsze, że czytanie jest ogólne, nie musi rezonować z każdym z Was. Po czytania prywatne zapraszam do kontaktu. Adres e-mail znajdziecie w opisie pod tym filmem. Wykonuję czytania z odpowiedziami na wszystkie Wasze pytania, czytania partnerskie, miłosne, miesięczne oraz roczne. Wykonuję również bransoletki z naturalnych kamieni ze znakami zodiaku na zamówienie. W dziale karty posty na moim kanale zamieściłam zdjęcia wraz z opisami, także warto sobie przeczytać, dobrać odpowiedni kamień dla siebie, tak żeby Was chronił jak osobisty amulet. I zobaczmy, kochani, energię pomiędzy Wami, aspekt męski, aspekt żeński. Energię możecie oczywiście sobie odwracać, jeśli tak z Wami rezonuje. Zobaczymy, do kogo dzisiaj trafią karty, kogo tutaj energię wyłapią. I teraz tak, jeżeli chodzi o naszego mężczyznę, on wychodzi z kartą czwórki kielichów. E, powiem Wam tak, kochani, tutaj widzę, że mężczyzna się w sobie zamyka, jest emocjonalnie zniechęcony i obojętny. Może odczuwać brak entuzjazmu wobec Waszej relacji, zastanawia się, czy to wszystko. Umysłowo krąży wokół poczucia stagnacji, może być zapracowany, może mieć swoje problemy, ale to jest ktoś, kto zerka w telefon, zastanawia się, o co chodzi, dlaczego jest cisza, dlaczego jest milczenie, dlaczego ty nie odpowiadasz, może rozmawiać ze swoim najlepszym przyjacielem o tej sytuacji, ale ogólnie jest w energii zmęczenia i wycofania. W środku nosi energię odchodzenia, odcięcia lub potrzeby poszukiwania czegoś więcej. Może czuć, że to, co jest, nie daje mu pełnej satysfakcji, bo to jest karta emocjonalnego dystansu. Jeśli chodzi o zamiary, tu mamy silne przesunięcie, bo tak, as mieczy, on chce jasno postawić sprawę, przeciąć jakieś niejasności i ciszę pomiędzy wami i dokonać logicznej decyzji. Paź buław pokazuje, że ma impuls do działania, być może jakieś nagłe zdarzenie tutaj będzie z jego strony, na zasadzie robię, co uważam za słuszne, jadę, spróbuję, pogadam z nią, tak, ale to jest na tej zasadzie, że musi być impuls. On najpierw ustala prawdę, a potem idzie swoją drogą, choćby dynamicznie i bez oglądania się. Tu jest taki facet, który to trochę zanim pomyśli, co zrobi, to już działa, tak? Dużo siedział wcześniej w głowie, analizował, a teraz już go ta cisza dobija. Z twojej strony, moja droga, myśli wracają do dobrych wspomnień, do tego, co kiedyś było, jest nostalgia, jest idealizacja, jest ciepło. Ty trzymasz w głowie tylko te dobre chwile, które były i chcesz je odzyskać i pielęgnować.
Jest w tobie dużo emocji, jest niepokój, intuicja po prostu bierze górę, lęk przed tym, co niejasne, co najgorsze. Ja widzę w tobie dużą wrażliwość, czasem obawy, że coś jest ukryte. Masz wrażenie, że on może już kogoś poznał. Uczucia są silne, ale też przefiltrowane przez wyobraźnię i niepewność. Ty stawiasz na siebie, ty stawiasz na siebie, ty działasz pewna siebie, jesteś z energią, z pasją. Jesteś gotowa walczyć o to, co uważasz za wartościowe. Tutaj, moje drogie panie, albo po prostu wzięłyście sprawy w swoje ręce, zaczęłyście dbać o siebie, tu jest skupienie na pracy, może chodzicie na siłownię, na kurs tańca, może po prostu zajmujecie się sobą, nie oglądacie się wstecz. Zależy ci na współpracy z tym mężczyzną, na budowaniu relacji, ale konkrety. Ty chcesz się dogadać. Jeżeli on chce do ciebie wrócić, to z konkretami. Zamyka dotychczasowe życie, kończy z imprezami, kończy z kolegami, kończy z alkoholem na przykład, z jakimiś używkami, jeśli ma, bo tu są pokazane. Może po prostu to był mężczyzna, który był uzależniony od telefonu, albo pisał z kobietami, albo scrollował ten telefon. Ty miałaś dość po prostu relacji w pojedynkę, tak? Ty dawałaś, on nie dawał z siebie i czujesz się po prostu przez to wszystko przemęczona. Nie było równowagi w dawaniu i braniu, dlatego ta relacja gdzieś się rozjechała w którymś momencie. E, powiem Ci tak, on odcina się. Ja tu widzę tak jakby oddalenie się. E, ty emocjonalnie jesteś przywiązana, czujesz chęć odbudowy, ale też lęk. Jesteś bardzo wrażliwą kobietą, ale też nie pozwolisz sobie wchodzić na głowę. E, on odchodzi, ty próbujesz budować. On zamyka, ty otwierasz. On chce jasności i działania, a ty chcesz współpracy i wspólnego wysiłku. Jego karty ogólnie mówią mi o frustracji, o potrzebie zmiany, o przecięciu, o szybkim ruchu. Ty masz emocjonalną głębię w sobie, jakieś intuicyjne obawy, ale też zaangażowanie i próbę odbudowy struktury. I powiem Ci tak, teraz on emocjonalnie odchodzi, ty próbujesz budować, ale za chwilę się to zmieni. W momencie, gdy ty powiesz po prostu dość, to on zacznie skamleć jak piesek i biegać za tobą, bo ty już jesteś na etapie, dobra, długo czekałam, to milczenie twoje mnie dobiło, ty jesteś zrezygnowana i idziesz przed siebie. Ty prawdopodobnie dasz sobie szansę na poznanie kogoś, ruszenie do przodu, zajmiesz się sobą, bo już masz dość tego, co on robi. Mimo że z twojej strony jest jeszcze chwilowo potencjał do współpracy, to przez to, co on ci zrobił i jak cię potraktował małostkowo, ty po prostu to zamykasz. Ty ewidentnie postawisz sprawę jasno i powiesz nie. Ty powiesz tutaj, kochana, nie. Stawiasz jasno granice, uczysz się asertywności, po prostu przez to, co ci zrobił, ty mówisz nie. Ja tu widzę pomiędzy wami konfrontację, widzę, że stawiasz mocno granice, będziesz broniła swojego punktu widzenia, a on będzie się czuł przyparty do muru. On myśli, że może sobie folgować, że może się tobą bawić, tak? Bo on cię tu testuje, on cię cały czas testuje. On cały czas uważa, że może jesteś toksyczna, że może to wszystko się wyleje, ale nie. Ty go zabiłaś ciszą.
Tu będzie jakaś dyskusja, tu będzie spięcie, yy, każdy będzie walczył o swoją rację. Hmm, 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 hmm. I po tym nastąpi równowaga, tak? Próba wyciszenia konfliktu, będzie ochłonięcie, czas, w którym emocje się u Was ustabilizują. Komunikacja będzie spokojna, ale tu będzie też taka cisza, która ma coś wyrównać. On, on czuje silne przyciąganie, on już nie może wytrzymać. On ma ochotę na barabara z tobą. Tu jest magnetyzm, tu jest chemia, wkręcenie się takie, on bez ciebie żyć nie może. Ty go tak kręcisz, że jasna cholera. I tutaj jest z jego strony nałóg relacyjny, ale on też ma inne nałogi. On po prostu może pisać z kobietami, może mieć problem z alkoholem, z używkami, z imprezami. I ty tego nie zniesiesz. Ty po prostu postawisz sprawę jasno, powiesz nie. On ma bardzo duże emocje w sobie, one nie chcą go zostawić w spokoju. Ty go ciągniesz, wciągasz, kusisz. Um, ale wy pójdziecie w to, w to wszystko znowu, bo nie potraficie inaczej. Wy oboje macie taką zależność emocjonalną od siebie i silne przyciąganie. Najpierw będzie spięcie i obrona własnych granic, później będzie uspokojenie emocji i próba wyważenia tych emocji, później będzie powrót silnej energii i namiętności, kontaktu pomiędzy wami, ale też pokusa, żeby wejść ponownie w ten sam schemat. Tu jest intensywny, magnetyczny powrót pokazany. Najpierw się rozejdziecie i wyciszycie, a później wrócicie do siebie z podwójną siłą. Tak mi to karty pokazują. Co on chciałby ci powiedzieć, a czego nie mówi. Jest we mnie burza, której nie umiem wyciszyć. Byłaś ważniejsza niż przyznawałem. Zobaczymy się, zobaczmy się choćby raz. To tylko zbroja, nie jestem naprawdę obojętny. To była moja wina. O, przyznał się do winy. Twój pocałunek był jak nałóg. Powiem ci tak, moja droga. Facet zdaje sobie sprawę, że naważył sobie bigosu i dlatego ty wybuchłaś. On wie, że robił źle, imprezując, pijąc, pisząc innymi kobietami, oglądając się, robiąc jakieś dziwne rzeczy, które ciebie raniły. W tobie to prawdopodobnie wybuchło, bo ja widzę taką silną energię, że ty go kochasz, ty dbasz i zawsze byłaś przy nim, ale już po prostu nie będziesz znosiła jego gierek. Bo on cię testował cały czas. Tu są testy, a ty już tego nie wytrzymałaś, bo ile można, tak? Jeżeli w przeszłości miał toksyczne kobiety, to okej, niech sobie testuje, ale nie dobrą kobietę. I ty po prostu stawiasz granice. On tu przyjdzie, bo on już nie może wytrzymać, ty go tak kusisz, ale ty postawisz granice, bo ty jesteś kobietą, która zna swoją wartość i nie pozwolisz, żeby mężczyzna bawił się twoimi uczuciami. I albo się dogadacie po tej rozmowie, albo to po prostu odetniesz. Także tu jest Was dużo na kanale, ja nie wiem, do kogo było to przesłanie, ale kochani, jeżeli to z Wami rezonuje, chcecie wiedzieć co dalej, to Was zapraszam do czytań prywatnych. Jestem dla Was dostępna. Wszystkiego dobrego i pozdrawiam.